Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam na film pod tytułem Co wydarzy się między Wami? Pomyśl sobie o tej osobie i jeżeli chcesz wiedzieć, co się między Wami wydarzy, to dokonaj wyboru. I będą trzy karty do wyboru. Numer 1, numer 2 i numer 3. Zaraz poprawię, przesunę. Jeszcze raz 1, 2 i 3. Co się wydarzy między Wami? Dobrze. Odkładam 3, odkładam 2 i zostaje jedyneczka. Co się wydarzy? Co tu się wydarzy między Wami? No, moi drodzy, jeżeli jesteś osobą, która oczekuje na jakiś znak, wiadomość, informację od tego kogoś, to karty pokazują, że ta informacja może do Ciebie nie dotrzeć, ale nie dlatego, że ten ktoś nie chce do Ciebie napisać, odpisać, tylko po prostu może ona się gdzieś zawieruszyła. Jeżeli korespondujecie ze sobą poprzez mail, telefon i tak dalej, to zwróć uwagę, bo może masz pełną skrzynkę odbiorczą, może wiadomość trafiła do innego folderu, czy coś w tym stylu. To jest taka mała informacja. Ty wyczekujesz, oczekujesz, pragniesz jakiejś informacji zwrotnej od tej osoby. Karty pokazują, żebyś troszeczkę wyciszyła emocje, droga jedyneczko, bo taki krytyk, sabotażysta, podpowiedzi, jakieś takie tworzenie dziwnych wizji, scenariuszy w głowie Ci nie pomaga, a wręcz przeciwnie, utrudnia. Między Wami coś się wydarzy, między Wami coś się zmieni. Jeżeli do tej pory jest jakiś zastój energii, nic się konkretnego nie działo, to karty pokazują, że tu będzie ruch, tu będzie działanie. Być może poprzez jakieś otoczenie, towarzystwo, środowisko, znajome wspólne osoby, energia ruszy, ale co się między Wami wydarzy, będziecie w kontakcie. Dosłownie tutaj karty pokazują i będziecie mogli uzdrowić relacje między sobą, uzdrowić ten kontakt między sobą. Idą do Was zmiany, karty mi pokazują bardzo tutaj duże zmiany.
Możesz otrzymać jakiś prezent, upominek, pozytywną wiadomość, informację o podróży tej osoby, o przybyciu, kontakt ze strony tej osoby, więc takie tutaj energie do Was płyną. To się między Wami może wydarzyć. Wszelkie też jakieś informacje ukryte, zakryte, niewypowiedziane słowa mogą ujrzeć światło dzienne. Dopytamy sobie jeszcze. Tak, jest tu odrodzenie. Będziecie się odradzać jak Feniks z popiołu. Tak, będzie jakiś kontakt, będzie jakaś informacja, będzie jakieś działanie, ale karty pokazują, że pod wpływem impulsu, pod wpływem chwili możecie podjąć decyzję, że możecie zakończyć tą relację. To nie jest dla każdego z Was, bo idą duże zmiany do Waszego życia i tutaj niby się odradzacie, transformujecie się, podejmujecie jakąś decyzję. Dla niektórych z Was to będzie, dobra, wchodzę w to, podejmuję to ryzyko, dla innych to będzie ok, stawiam na tą jedną kartę, zobaczymy, co los przyniesie, ale finalnie po przeprowadzonej jakiejś rozmowie, dyskusji i tak dalej, karty mi pokazują, że postanowicie zakończyć to. Ok, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Wszystkiego dobrego. Dwójeczki. Co tutaj się wydarzy między Wami? Jeżeli do tej pory jest fajnie, carpe diem, chwytacie życie, bawicie się, celebrujecie, świętujecie, cieszycie się, spędzacie miło czas na rozrywce, na zabawie, na uśmiechu i tak dalej, to karty mi pokazują, że to może gruchnąć. Nagle może się okazać, że ta osoba według Ciebie okaże się kimś, kto nie jest dojrzały emocjonalnie, kimś, kto jest zmienny emocjonalnie. Nagle tutaj może się związek, relacja rozpaść, nie na takiej zasadzie, że po prostu rozpada się relacja, każdy idzie w swoją stronę, bo doszło do zdrady. Nie, to nie o to chodzi. Nagle z jakiegoś powodu ktoś dojrzeje bardziej niż ta druga strona i stwierdzi, że ta druga strona jest zbyt dziecinna dla mnie, że ten ktoś chce tylko się bawić, a nie planuje nic konkretnego, nie patrzy przyszłościowo, nie skupia się na tych ważnych wartościach życiowych, gdzie należy zbudować związek oparty na silnym, mocnym fundamencie i między Was może wkraść się stagnacja, między Was może wkraść się tak zwane rozdzielenie sypialni, Zamrożenie relacji, odwrócenie się od siebie, zniknięcie na jakiś czas. Karty pokazują. Tu jest nierówne dawanie i branie w tej energii, w tej relacji. Zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze karty. Jakieś konflikty mogą wyniknąć. Karty pokazują źle brzmiąca informacja, źle przeprowadzona rozmowa, ale też ktoś z otoczenia może mieć negatywny wpływ na całokształt waszej relacji. Idzie do Was blokada. Ja nie mówię, że to się rozpadnie, że to się zakończy, ale idzie jakaś blokada między Wami. Jakiś taki moment zatrzymania się i każdy z Was będzie myślał, zastanawiał się, patrzył poprzez pryzmat swoich oczu na to, co dalej z tym zrobić. Ale dopytamy tutaj sobie jeszcze. Tak, jest ktoś fałszywy, kto tutaj może między Wami mieszać. No to uczucie jest, ale jesteście dla siebie poniekąd troszeczkę lustrzanym odbiciem. To uczucie jest między Wami, ale Wy możecie się pokłócić. I dlatego tutaj nastąpią te tak zwane ciche dni. To się może między Wami wydarzyć. Wszystkiego dobrego. I trójeczki. Co się wydarzy między Wami? Patrzymy. No tutaj to już jest grubo. Tutaj to już jest grubo. Tutaj to no dzieje się, dzieje się. Albo odkryjecie między sobą zdradę, że ktoś zdradził, albo odkryjecie jakieś kłamstwa, półprawdy, niedopowiedzenia, oszustwa i to zaważy na waszym losie. Jest tutaj jakieś intensywne skupianie się na rozwodzie, na rozstaniu, na podziale majątku. Jeżeli jesteście w takiej relacji, wiecie, mąż, żona albo takiej wieloletniej, gdzie dorobiliście się wielu rzeczy i należy to jakoś podzielić. Jest tutaj takie analizowanie, gdybanie, zastanawianie się, chyba że ktoś z Was skupia się na tym, żeby pójść do jakiegoś terapeuty, na jakąś terapię małżeńską, związkową. Karty pokazują, bo tu jest ciężko. Tu nie ma porozumienia dusz. Tutaj nie ma tej równowagi. Tutaj wtargła jakaś stagnacja, tutaj dużo jest zadumy, dużo jest zamykania się w sobie, analizowania, myślenia. Karty pokazują. Dużo jest takiego też obrażania się poniekąd, zamykania swojego serca na tą drugą stronę, ale idą do Was zmiany, idą do Was bardzo duże zmiany i ja tu odczuwam Dołożę sobie karty. Ja tu odczuwam, że tu są jakieś oskarżenia o jakąś nieuczciwość, o jakieś kłamstwa, machlojki i tak dalej. Karty mi tu pokazują. Mogą jakieś wiadomości też wypłynąć, to co jest ukryte, zakryte, może ujrzeć światło dzienne. I ja tutaj też widzę, że no co się między Wami wydarzy, wyjdzie jakaś manipulacja, wyjdzie jakieś takie omamianie, kłamanie i to spowoduje zamrożenie, separację, odwrócenie się od siebie i takie myśli o całkowitym rozstaniu, o definitywnym zakończeniu, ale to będą myśli. Tak? Dopytamy sobie jeszcze. Ale mimo wszystko jest to uczucie między Wami, jest to uczucie, jest. I myślę, że jedna ze stron nie będzie odpuszczać. Myślę, że jedna ze stron będzie o to wszystko walczyć i będzie próbować naprawić tą sytuację. Będzie chciała, być może to ta osoba, o której myślisz, będzie chciała Ciebie gdzieś zaprosić, spotkać się z Tobą, szczerze porozmawiać, po prostu okazać te swoje uczucie, przeprosić Cię, prosić o wybaczenie, o zrozumienie. Także no takie tutaj energie płyną, moi drodzy. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Wszystkiego dobrego.